Ciekawa granica z liczbą Eulera. Takie zadanko podesłał mi widz, więc zobaczmy, jakie rozwiązać. Na początku, jak w każdej granicy, patrzymy, co jej się będzie działo. Mamy nieskończoność przez nieskończoność podniesione do nieskończoności. No i tutaj też widzimy, że mamy n wykładników, więc prawdopodobnie wiemy, że to będzie jakaś granica z liczbą Eulera. Więc co tu robimy? Będziemy korzystać z tej prostej własności. Jakoś musimy to, co tu mamy, przekształcić do tej postaci. Przede wszystkim to, co robimy, to skracamy przez minus dwa. No i teraz chcemy to jakoś przekształcić do tej postaci, więc tutaj po prostu wykorzystamy starą sztuczkę z funkcji homograficznej. Rozpiszemy to n minus jeden jako n minus dwa, dodać jeden. Na dobrą sprawę to będzie to samo co n minus jeden, tylko w innej postaci. Wszystko podzielone przez n minus dwa. No i teraz jak rozbijemy sobie to na dwa ułamki, to będziemy mieli coś takiego. Tutaj widzimy, że ten pierwszy składnik to na dobrą sprawę jest jeden, no a drugi składnik zostaje taki sam. I tu już mamy tą postać do liczby Eulera, więc jedyne, co teraz musimy zrobić, to żeby potęga, do której podnosimy to, co tutaj mamy, była taka sama jak to, co mamy w mianowniku. Czyli piszemy, że to będzie do potęgi n minus dwa. No i teraz, żeby finalnie była ta potęga, którą potrzebujemy, czyli n do trzeciej, no to musielibyśmy to wszystko jeszcze podnieść do potęgi n do trzeciej przez n minus dwa. No i teraz z reguły działań na potęgach, tutaj n minus dwa z n minus dwa się skraca i wychodzi n do trzeciej potęgi. No i teraz widzimy, że to tutaj dąży nam do e, no a to, co mamy tutaj, dąży nam do nieskończoności. Czyli finalnie nasza granica to jest e do nieskończoności. E to mimo, że jest liczba Eulera, to jest typowa liczba dwa siedemdziesiąt coś tam, czyli jakakolwiek liczba podniesiona do nieskończoności, no daje nam oczywiście nieskończoność i to będzie finalna odpowiedź do tej granicy.